Demokracja jest najgorszym ustrojem, ale niczego lepszego nie wymyślono, twierdził Winston Churchill. Najbardziej demokratyczny jest internet i to wy dopisujecie nowy rozdział w historii muzyki. Gwiazdy, których najchętniej słuchacie, wystąpią dla was w Sopocie już 23 sierpnia. Piękne kobiety z pięknymi głosami. Sylwia Grzeszczak, Ewa Farna, Honorata Skarbek i Ewelina Lisowska. Przystojni mężczyźni Mrozu, Grzegorz Chyży, Bracia i zespół Lemon. Gwiazdy muzyki tanecznej z zagranicy. Eliza, Oceana, Mario Bishi, Remady. Parafrazując Winstona Churchilla, jeszcze nigdy tak niewielu nie zrobiło tak wiele, żeby tak wielu mogło bawić się tak dobrze.
Polsat Sopot Festival 2014 23 sierpnia o 20:00.